Podcasty Nowej Europy Wschodniej. Rozmawiamy trzydzieści lat po rozpadzie Związku Radzieckiego, po zakończeniu zimnej wojny, kiedy to świat stanął na krawędzi zagłady. trzydzieści lat później jest bardziej czy mniej bezpiecznie niż było za czasów Związku Radzieckiego? Moimi rozmówcami są Agnieszka Bryc z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Adam Balcer, dyrektor programowy Kolegium Europy Wschodniej.
Dzień dobry.
O ile rzeczywiście w czasie zimnej wojny świat bywał na krawędzi zagłady, to zagrożenie w zasadzie odeszło. No, chyba że sami się zabijemy przy użyciu spalin C O dwa albo wirusów. Natomiast w tej chwili widzimy, no właśnie, rosnącą liczbę wojen czy malejącą liczbę wojen mniejszych w porównaniu z tym, co było kiedyś.
Jest inaczej niż w okresie zimnej wojny. Wtedy wszelkie, albo inaczej te główne zagrożenia dla bezpieczeństwa międzynarodowego, globalnego wynikały z rywalizacji dwóch największych mocarstw światowych, czyli Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego, które walczyły ze sobą w sposób najczęściej taki niebezpośredni, czyli przy wykorzystaniu proxies, prawda? Znaczy to mamy na przykład wojnę w Afganistanie, mamy różne kryzysy w, w państwach trzecich, mamy cały Bliski Wschód. Tak się między innymi toczyła między nimi ta wielka wojna i świat stał na krawędzi przepaści z uwagi przede wszystkim na to, że oba te państwa posiadały główny potencjał jądrowy świata. Natomiast po rozpadzie Związku Radzieckiego wydawało się, że świat odetchnął z ulgą, że nastał ten czas, który Fukuyama nazywał końcem historii, a co zostało mylnie zinterpretowane, bo nie nastąpił koniec historii w tym sensie, że bezpieczeństwo międzynarodowe się przekształciło. I za sprawą rozpadu Związku Radzieckiego i nie tylko samego Imperium Radzieckiego, ale także państw postkomunistycznych jak Jugosławia, mieliśmy do czynienia z takim wysypem lokalnych, małych konfliktów w ramach takiego procesu rozkładu państw. Więc mieliśmy szereg powstałych albo inaczej odmrożonych konfliktów na obszarze poradzieckim i zaraz pewnie o tym sobie poopowiadamy, ale też mieliśmy cały szereg wojen lokalnych, na przykład na terenie byłej Jugosławii. Więc pod względem ilościowym mieliśmy duży wzrost konfliktów zbrojnych.
Natomiast okazało się, że różnica w porównaniu z okresem zimnej wojny polegała na tym, że zmienił się charakter zagrożenia i charakter konfliktów. One jeszcze w trakcie rozpadu Związku Radzieckiego miały charakter taki, powiedzmy, polityczny, narodowy, państwowo-twórczy albo separatystyczny. Natomiast coraz bardziej zagrożenia, które także wynikają albo w ogóle funkcjonują na obszarze poradzieckim, one mają coraz bardziej do czynienia z dwudziestym pierwszym wiekiem i odnoszą się do takich nieklasycznych, niekonwencjonalnych zagrożeń, bo na przykład jeżeli byśmy popatrzyli, to dzisiaj cała masa państw poradzieckich skarży się na przykład na zagrożenia związane z cyberatakami, prawda? Na takie zagrożenia niekonwencjonalne, ale zagrożenia takiego nowoczesnego typu i zagrożenia hybrydowe. To nie jest określenie, które należy do moich ulubionych, ale tak już się przyjęło, że o tym, co się dzieje w Donbasie, mówi się w kategoriach wojny hybrydowej. Więc można by powiedzieć tak, że świat się zmienił, on nie stał się bardziej bezpieczny albo mniej bezpieczny, po prostu zmieniła się jakość zagrożeń i w znacznym stopniu za sprawą tego, co się dzieje na obszarze poradzieckim.
Rosja odziedziczyła pewne konflikty po Związku Radzieckim, czy raczej rozpaliła nowe na potrzeby bądź to polityki wewnętrznej, bądź gry geopolitycznej w stosunku do Stanów Zjednoczonych czy Chin?
Nawiązując do tego, co powiedziała Agnieszka, to pamiętajmy, że jak spojrzymy na ten obszar byłego Związku Radzieckiego, to, co jest na pewno nowością w takiej perspektywie długoterminowej w porównaniu z sytuacją sprzed dziewięćdziesiątego pierwszego roku, to konflikty, też zjawisko terroryzmu, krwawych zamieszek, których wcześniej tam, no jeśli już to były jakieś, powiedzmy, no w latach pięćdziesiątych, jak umarł Stalin, to jakieś powstania, prawda, w niektórych gułagach. Więc tutaj mamy coś takiego, że ta przemoc, która jest na tym obszarze po dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jest na pewno czymś nowym od czasów drugiej wojny światowej. I na ile możemy powiedzieć, pokazać palcem na Rosję, wskazać na Kreml i powiedzieć, wy jesteście za to odpowiedzialni. W niektórych konfliktach to jest sytuacja w ogóle bezdyskusyjna, tak, że Rosja jest tą główną stroną odpowiedzialną, no jeśli jest sama, prawda, agresorem, przykład Ukrainy, ale są też konflikty, gdzie oczywiście Rosja pośrednio lub bezpośrednio się włączyła, ale no nie można powiedzieć, że Rosja jest jakby głównym odpowiedzialnym i one by były bez różnicy, czy Rosja by istniała, czy nie. To jest na przykład Karabach, to jest na przykład konflikt gruzińsko-abchaski. Jak zestawimy, bo tutaj ja w tych, nie ukrywajmy, w tych podcastach troszeczkę robię za takiego pana encyklopedię, żeby państwo też mieli, słuchacze, dane, statystyki, no to tych wojen było kilkanaście na obszarze poradzieckim.
I najwięcej oczywiście w latach dziewięćdziesiątych. Oczywiście tutaj jest kwestia, jak liczymy, bo były dwie wojny w Czeczenii, można powiedzieć, że to był rozejm kilkuletni. W tych wojnach zginęło, jak spojrzałem na statystyki, blisko trzysta tysięcy ludzi. To są takie raczej konserwatywne szacunki. I kilka milionów ludzi stało się uchodźcami. No i możemy powiedzieć, no jak na taki wielki obszar, no to proporcjonalnie do liczby mieszkańców całego tego obszaru, no to jest niewiele, no ale nie, w niektórych regionach działy się rzeczy straszne, tak? To jest szczególnie Czeczenia, wojna domowa w Tadżykistanie w latach dziewięćdziesiątych, właśnie wojna gruzińsko-abchaska, Karabach. To są już no, proporcjonalnie do liczby mieszkańców duża liczba ofiar. Efekt jeszcze ważny, i tutaj jest znowu to, co wspomniałeś, Rosja i jej działanie za kurtyną, że pociąga za sznurki, niczym w teatrze lalkowym, no to jest powstanie tych parapaństw. I to jest znowu coś bardzo oryginalnego, jeśli można tak powiedzieć, zwłaszcza wokół Morza Czarnego, bo jak spojrzymy, no plus jeszcze Krym, który jest nielegalnie okupowany, no to mamy na Dniestrze te dwie republiki, Doniecką i Łuhańską, Krym, Abchazja, Południowa Osetia, Karabach, no i przez dziesięć lat była w Czeczenia, akurat przeciwko Rosji. No to jest, w takim razie mamy wokół Morza Czarnego aż siedem takich parapaństw. To nie ma takiego drugiego regionu na świecie, gdzie byśmy znaleźli, spotkali się z czymś takim, tak, żeby było w, tak blisko siebie tyle parapaństw. No oczywiście jak się przyjrzymy, no to wszędzie tam w Karabachu od niedawna no spotkamy żołnierzy rosyjskich. Więc no tutaj ewidentnie to jest kolejny argument, że w wielu tych konfliktach ta obecność Rosji jest no istotna, tak, i nie da się jej zaprzeczyć.
Agnieszka, a jeszcze jest jedna kategoria konfliktów, w których Rosjanie są, chociaż tam formalnie ich nie ma, albo bywają, albo w różnych dziwnych rolach. Czyli to są konflikty, gdzie Rosja wykorzystuje okazję. Wchodzi z wojskiem, bądź wchodzi z nastamnietami, czyli żołnierzami organizacji parawojskowych w rodzaju grupy Wagnera. Mam na myśli czy to Syrię, państwa afrykańskie. Rosjanie tak naprawdę tylko wykorzystują okazję, stwarzają sobie możliwości dalszego działania. Po co te ruchy są wykonywane?
To jest pewna nowość. Ja bym powiedziała, że pod tym względem Rosjanie dostosowali się do nowoczesnych konfliktów albo do sytuacji, do własnej słabości, czyli uznali swoją słabość i aby osiągnąć swoje cele, wykorzystują słabości innych, ponieważ nie mają wystarczającej siły, żeby działać w sposób czynny, otwarty, prawda, pod taką, można by powiedzieć, otwartą przyłbicą.
Zresztą przypadek najemników nie jest nowy i nie jest wprowadzony przez Rosję, bo takie mechanizmy już były stosowane na Bliskim Wschodzie, między innymi przez Amerykanów. Rosjanie się tego po prostu nauczyli. I w rzeczywistości ze strony rosyjskiej wygląda to tak, że Rosjanie pod względem militarnym dominują na obszarze poradzieckim i są w stanie, zresztą mają także pewną determinację, a już na pewno wolę polityczną, tam gdzie muszą reagować w sposób siłowy. Czyli przestrzeń poradziecka jest, jest tym obszarem, w którym Rosjanie są gotowi wejść ze swoim wojskiem, aby obronić swoje żywotne interesy. Nie zawsze jednak mogą, ponieważ przestrzeń poradziecka nasiąkła przez te trzydzieści lat wpływami państw trzecich, takich jak państwa natowskie, Stany Zjednoczone, Chiny, Iran, Izrael. To widać było doskonale podczas ostatniej wojny w Karabachu, kiedy okazało się, że Rosja przez większość tego konfliktu była biernym widzem, to znaczy przyglądała się temu, jak Turcja inspiruje i pomaga Azerbejdżanowi rozprawić się albo odzyskać przynajmniej część ziem okupowanych. W tym przypadku chodzi o ten pas okalający Górski Karabach. Efekt jest taki, że tam, gdzie Rosjanie nie są w stanie działać, próbują działać trochę tak bezkosztowo, ponieważ ich także nie stać na takie bardzo duże operacje militarne, ponieważ Rosjanie są pod tym względem bardzo rozciągnięci geopolitycznie, no, są zaangażowani na Bliskim Wschodzie w Syrii, chcą coś ugrać w Libii, chcą zwiększyć swoją obecność w Afryce. Nie stać ich na to, więc tam, gdzie mogą, wykorzystują, albo inaczej, tam, gdzie grożą im duże sankcje za naruszenie prawa międzynarodowego, tam wykorzystują tak zwanych Wagnerowców, to są umownie siły najemników, tak zwane sprywatyzowane wojsko, które oczywiście w Rosji jest formalnie nielegalne, ale wiemy, że jednocześnie jest bezpośrednio związane z Kremlem i realizuje politykę rosyjską. Takie działania Wagnerowców, czyli najemników, były najpierw testowane na obszarze poradzieckim, a przede wszystkim właśnie w, w konflikcie donbaskim i dopiero później Rosjanie wykorzystywali, zaczęli wykorzystywać Wagnerowców do wsparcia różnych działań właśnie na Bliskim Wschodzie. Efekt jest taki, że Rosjanie przyjmują strategię, zresztą to słusznie nazwałeś, bo tak ją często określamy, wypełniania próżni. Rosjanie są zdecydowanie pod względem militarnym państwem takim trochę oportunistycznym, czyli decydują się grać tam, gdzie mogą osiągnąć swoje cele, ale przy minimalnych kosztach. Rosji nie stać na wielkie operacje, dlatego musi korzystać z okazji i wchodzić tam, gdzie jest taka możliwość i gdzie nie grożą Rosji jakieś spektakularne restrykcje międzynarodowe.
Adam, czy nie masz wrażenia, że Rosja momentami boksuje ponad swoją wagę? To znaczy liczba sporów, liczba konfliktów, w które wchodzi, byłaby do udźwignięcia w czasach Związku Radzieckiego przez cały ten ogromny mechanizm gospodarczo-militarny, ale sama Rosja ze swoją znacznie mniejszą gospodarką niekoniecznie jest w stanie to wszystko udźwignąć.
Myślę, że momentami tak na pewno boksuje powyżej swojej wagi. Natomiast no z drugiej strony możemy zobaczyć, że jej zaangażowanie militarne to jest przede wszystkim obszar poradziecki, o którym lubi mówić te różne właśnie pojęcia typu ruski mir, świat ruski, Eurazja i Unia Eurazjatycka, też ta Organizacja Traktatu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. To wszystko jest dla niej bezdyskusyjnie ta wyłączna, wyjątkowa strefa wpływów, a tak jak ją zobaczymy poza regionem, to ona jest no przede wszystkim aktywna na Bliskim Wschodzie, tak? I to było w kontekście wojny w Syrii, tam są bazy i tak dalej, zaangażowanie. Więc na razie nie powiedziałbym tutaj, wrzucając taki wyraz angielski, prawda, overstretching, to jeszcze nie jest tak, że ona się za bardzo rozciągnęła. I tak jak wcześniej powiedziałem, ten region mimo wszystko, region, prawda, raczej mówimy, że nie ma tego regionu, powiedzmy, no te kraje byłego Związku Radzieckiego, też staramy się w tych naszych podcastach pokazać je w szerszym kontekście światowym, porównywać je, no to pokazywać je w jakichś rankingach. No jest taki też bardzo dobry ranking Fragile States Index, tak, który ocenia stabilność państw. Ta ocena jest tak, że kraj jest, sytuacja jest trwała i taka, no, on jest naprawdę nawet bardziej niż stabilny, bo ten stabilny, sytuacja jest niepokojąca i no, że mamy stan alertu, alarm. I potem się je dzieli, podwyższony, bardzo wysoki i tak dalej. No to jak spojrzymy na ten region i na te, to już od lat są robione te rankingi, no to generalnie sytuacja przez kilkanaście lat się poprawiła, generalizując, tak? I no jak spojrzymy na te konflikty, no to wojny w latach dziewięćdziesiątych, na początku dwudziestego pierwszego wieku, no one były na pewno krwawsze niż te ostatnie konflikty. I widzimy też, że jak porównamy z różnymi regionami świata, no to okaże się, że no są regiony na świecie o wiele mniej stabilne. Najmniej stabilny według tych rankingów kraj z byłych państw Związku Radzieckiego to Tadżykistan. No to za nim na tej liście jest blisko siedemdziesiąt krajów, gdzie jest gorzej. A oczywiście można powiedzieć, no, że kij ma dwa końce, bo tylko jeden kraj w tym rankingu Fragile State Index jest uznawany z państw byłego Związku Radzieckiego za stabilny. Tym jedynym krajem jest Kazachstan. Wszystkie pozostałe sytuacja jest generalnie niepokojąca w różnym stopniu.
Pewnie fakt, że jest jak jest, no wynika między innymi z tego, że właśnie gdyby Rosja nie traktowała tego regionu tak, jak traktuje i nie angażowała się w niektóre z tych konfliktów albo sama je wywoływała, to pewnie ten region byłby bezpieczniejszy.
Agnieszko, ja chciałbym porozmawiać troszeczkę o technologii konfliktów, bo o ile w czasach Związku Radzieckiego symbolem zaangażowania rosyjskiego był Kałasznikow, czyli hardware, sprzęt wojskowy, który Rosjanie dostarczali wszędzie, gdzie mogli. Od Wietnamu po Amerykę Południową. W tej chwili takim podpisem, taką cechą charakterystyczną stało się oddziaływanie internetowe. To jest sposób na pominięcie tych, uniknięcie tych ogromnych kosztów bezpośredniego zaangażowania?
Tak, poza tym to, co robią Rosjanie w sferze internetowej, wpisuje się w nowoczesne wojny dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj nawiązuję wyjątkowo do Karabachu, ale tak nam się to dobrze wpisuje w opowieść o konfliktach w przestrzeni poradzieckiej. Przecież w Karabachu ostatnio udało się Azerbejdżanowi odnieść zwycięstwo właśnie dzięki przewadze technologicznej. Chodziło tu przede wszystkim o użycie dronów, a nie o klasyczny konflikt taki, z jakim, prawda, mieliśmy albo miewaliśmy do czynienia w przestrzeni poradzieckiej w latach dziewięćdziesiątych czy nawet dwutysięcznych. Chodzi mi o na przykład o Gruzję. I Rosjanie zrozumieli jedno, oni zresztą testowali swoje możliwości reagowania w sieci już w latach dziewięćdziesiątych, natomiast poważnie do tego zaczęli podchodzić dopiero w latach dwutysięcznych, a wszystko to wynikało właśnie z takiej trochę kalkulacji możliwości i kosztów, czyli ambicje Rosjanie mają ogromne, natomiast można by powiedzieć zażartować dzieniek niet, czyli brakuje funduszy. Adam powiedział, że Rosjanie jeszcze, Rosja jako, jako imperium militarne nie jest rozciągnięta w tym sensie geopolitycznym. Ja tutaj się zgodzę pod tym względem, że może nie jest rozciągnięta tak, jak bywały wielkie imperia rozciągnięte, czy to Stany Zjednoczone, czy Związek Radziecki, czy jeszcze wcześniejsze, nie wiem, Wielka Brytania, prawda, to imperium, nad którym nie zachodziło słońce, ale Rosjanie na swoje możliwości są nadmiernie rozciągnięci. Dlatego tam, gdzie mogą, tną koszty, czyli decydują się na zaangażowanie tańsze, równie skuteczne i równie, powiedziałabym, destrukcyjne. Bo rosyjskim podpisem jest agresja w sferze cyberprzestrzeni, która zresztą została uznana za Kolejną przestrzeń wojny, walki i konfliktu. To już jest standardem i taką klasyczną definicją państw natowskich. My wiemy, że wojny nie toczą się w sposób klasyczny, dzisiaj one są w sieci. Co więcej, tą nową przestrzenią, to jakby kwestią przyszłą i to także NATO uznało za sprawą rosnącego zaangażowania i postępu technologicznego Rosji, NATO uznało także przestrzeń kosmiczną jako nową sferę rywalizacji między innymi z Rosją. Natomiast cyberprzestrzeń jest dzisiaj domeną nie tyle zdominowaną przez Rosjan, bo mamy znacznie poważniejszych graczy, bardziej skutecznych, tylko mniej o nich po prostu mówimy. Nagłaśniamy operacje rosyjskie i ataki w sferze cybernetycznej. Od pięciu lat mówimy o tym, jak Rosjanie zaatakowali wybory w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące szesnastym roku. Wiemy, że mają zdolności oddziaływania na postawy i opinie społeczeństw, przede wszystkim na Zachodzie, za sprawą, nie chcę powiedzieć własnych trolli, ale za sprawą bardzo sprawnych instrumentów w cyberprzestrzeni, instrumentów związanych także z propagandą czy operowania w sieci. Tu nie muszą wykorzystywać swoich umiejętności dyplomatycznych, nie muszą podbijać żadnych państw, wystarczy operować w sieci i korzystać z tego, że internet ciągle jest strefą wolności, czyli wolnego przepływu informacji, pod tym względem demokratyczną dziedziną, to znaczy Rosjanie mają tam absolutnie pełne możliwości działania.
A natychmiast nasuwa się też pytanie o motywację. Po co? Po co ten overstretching? Po co te koszty? Co motywuje te działania?
Wszystko skłania się ku temu, w zasadzie do takiej idei fix strategii międzynarodowej Rosji. I zresztą Rosjanie tego nigdy nie ukrywali, zawsze podkreślają, że wszelkie działania mają przywrócić pozycję mocarstwową Rosji w świecie, czyli przywrócić należne jej stanowisko wśród tych największych tego świata, czyli Rosjanie często mówią, że polityka międzynarodowa powinna przypominać trochę taki koncert mocarstw, a Rosjanie powinni w tym koncercie mocarstw mieć swoje własne miejsce, czyli być jednym z tych wielkich oligarchów światowych, którzy odpowiadają albo ponoszą odpowiedzialność za wydarzenia na poziomie globalnym. Krótko mówiąc, Rosjanie chcą znowu odgrywać może nie tak samo ważną rolę jak w przypadku Związku Radzieckiego, ale chcą należeć do tych głównych, kluczowych graczy. Tak nie jest, ponieważ Rosja pod względem potęgi nie dorasta ani do potencjału chińskiego, ani do potencjału państw europejskich, chociaż tu oczywiście wielu by się ze mną nie zgodziło.
Natomiast to, co Rosjanie mogą robić poprzez kreowanie, tak jak Adam powiedział, poprzez kreowanie niestabilności, prowokowanie pewnych kłopotów, zmuszać świat zachodni, żeby ten podejmował rozmowy z Rosją, a jednocześnie legitymizował jej pozycję wśród tych głównych decydentów polityki międzynarodowej. Do tego Rosji służą między innymi konflikty, czy jej zaangażowanie na Bliskim Wschodzie w Syrii. Syria jest bezpośrednio zalinkowana politycznie do Ukrainy, ponieważ stanowi trochę taki lewar, którym Rosjanie chcą wywrzeć wpływ na to, aby Zachód czynił większe ustępstwa na przykład w stosunku do konfliktu ukraińskiego, do rosyjskiego zaangażowania w Donbasie, czy w sprawie Krymu, czy w ogóle przestrzeni poradzieckiej. Więc można powiedzieć, to wszystko jest ze sobą powiązane i ma za zadanie przywrócić Rosję do wielkiej rozgrywki na poziomie globalnym.
Czyli trzydzieści lat po rozpadzie Związku Radzieckiego toczy się gra o odzyskanie utraconego no nie tyle terytorium, co utraconego znaczenia i w jakiś sposób cofnięcie tego procesu. Dziękuję bardzo. Moimi rozmówcami byli Agnieszka Bryc z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu i Adam Balcer.
Dziękuję.
Dziękuję.
Podcast zrealizowany przez Free Range Productions.